Witajcie z powrotem i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka Geek Factor News. Wróciliśmy razem z moją żoną Basią, wróciliśmy z naszego miesiąca miodowego i było po prostu bajecznie. Oczywiście zaczynamy od Geek Factor News, więc zaczynamy tradycyjnie od ogłoszeń parafialnych. W sensie więc w ogłoszeniach parafialnych na chwilę powrócę do tego, że tak, wróciliśmy, po prostu było fantastycznie, wypoczęliśmy przez 10 dni, nie robiliśmy dosłownie nic i było cudownie. Słuchajcie, no co tam mogę jeszcze powiedzieć? Dużo graliśmy sobie w Scrabble, no Basia lubi co zrobić. Graliśmy w Poprzez Wieki, graliśmy w Zombiaki, oprócz tego oglądaliśmy Gwiezdne Wojny, żeby się przygotować na epizod 7, obejrzeliśmy cały pierwszy sezon Jessica Jones, świetny serial, bardzo wam polecam, jeżeli jesteście fanami Marvela, ale na przykład byliście zdania, że Marvel był dla was trochę za bardzo cukierkowy, to absolutnie wam polecam Jessica Jones, jest tak, jeżeli a ja zwłaszcza jeżeli podobał się wam Daredevil, jeżeli podobał się wam Daredevil, Jessica Jones się wam na pewno spodoba. Absolutnie wam polecam. Co jeszcze mogę powiedzieć? No po prostu było świetnie. Wypocząłem, wróciłem i jestem gotowy do pracy, a pracy już na mnie trochę czeka, ponieważ już parę gier się pojawiło do recenzji kolejnych i wiem, że pojawią się jeszcze pewnie w tym tygodniu przed świętami jeszcze, przyjadą do mnie następne. Na razie z tego co dostałem, to od wydawnictwa Rebel dostałem Tajniaków do zrecenzowania. Od wydawnictwa G3 dostałem do zrecenzowania Twoją kolej. A od wydawnictwa Phalanx dostałem Pingwiny z Madagaskaru, więc no wszystko bardzo ciekawie zapowiadające się tytuły, do których bardzo chętnie usiądę i które niebawem dla Was zrecenzuję. Udało mi się też w końcu rozegrać, a to już to nie na wyjeździe, to niedawno w piątek, jest niedziela, w piątek, rozegrać czteroosobową partyjkę w XCOM, grę planszową. Jestem zajarany tym strasznie, ponieważ od zawsze chciałem to dla Was zrecenzować, ale ciągle czekałem, aż tą czteroosobową partię rozegram. Teraz jestem już po i mogę z czystym sumieniem tę grę zrecenzować i pewnie za jakiś czas to zrobię, aczkolwiek to już pewnie wszystko będzie w styczniu. No nie, no mam nadzieję jeszcze w tym tygodniu coś dla Was wrzucić, ale no zobaczę, jak mi się uda. Więc to tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne. Tak myślę, że o niczym nie zapomniałem. Przechodzimy do newsów.
Słuchajcie, w dziale newsy, no jak się domyślacie, przy tak po prostu długiej naszej nieobecności, to tych newsów trochę się zrobiło. Ja wybrałem takie trzy fajne newsy filmowe i trzy fajne newsy telewizyjne, które mogą gdzieś tam Was zainteresować. Pierwszy news filmowy to też słowo news jest tutaj lekkim przekłamaniem, już zobaczycie, już zaraz Wam powiem, o co chodzi. Tyczy się mianowicie najnowszego epizodu Gwiezdne Wojny: Przebudzenie Mocy. Jest niedziela, jak wiecie, w piątek, właściwie w czwartek, w nocy z czwartku na piątek miała miejsce premiera wielce wyczekiwanego siódmego epizodu najsłynniejszej sagi science fiction w historii kina. Po prostu ja jeszcze filmu nie widziałem, ale chcę go zobaczyć, już jestem uzbrojony w to, w czym pójdę do kina. Więc jak jakiś spoiler padnie w komentarzach, to... Ale mam nadzieję, że uda mi się zobaczyć jeszcze przed Wigilią. Może być ciężko, dużo roboty, dużo organizacji i tak dalej, i tak dalej. Ale no zobaczę niedługo i prawdopodobnie jeżeli zobaczę to w tym tygodniu jeszcze, to wtedy też w tym tygodniu zobaczycie na kanale recenzję, bo chcę zrobić recenzję taką na gorąco, jak jadę samochodem świeżo po wyjściu z kina. Więc tak, miała miejsce premiera i słuchajcie, film zdobył całą masę pozytywnych recenzji. Wszystkie komentarze, które na temat tego filmu słyszałem, czytałem, były bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o prequele, to w ogóle do prequeli to nie ma co porównywać, to jest po prostu niebo a ziemia. A niektórzy nawet mówią, że jest tam gdzieś bardzo wysoko się plasuje w tej filmach z tej oryginalnej trylogii, więc po prostu super. Pojawiły się też wyniki box office'u. Słuchajcie, film przez pierwszy swój weekend wyświetlania w samych Stanach zarobił 238 milionów dolarów, a na całym świecie w ten pierwszy weekend zarobił 517 milionów dolarów. To jest wow, miazga po prostu. Ja obstawiam, że Gwiezdne Wojny na bank przebiją Avatar na liście tam all-time światowego box office'u. Aczkolwiek pamiętajmy też, że ten box office jest zawsze trochę przekłamany, ponieważ oni zawsze podają to, ile dany film zarobił kasy w tym okresie, w którym wychodził. To nie jest, nie biorą pod uwagę takich rzeczy jak inflacja, nie biorą pod uwagę takich rzeczy jak na przykład właśnie w przypadku Gwiezdnych Wojen jest cała masa seansów IMAX, cała masa seansów 3D, a bilety na te seanse wiadomo są droższe niż standardowe bilety. No więc te rzeczy nie są brane pod uwagę. To akurat zawsze uważałem, że nasz polski system jakby pomiaru sukcesu danego filmu był o wiele bardziej czytelny i przede wszystkim sprawiedliwy. Box office polski jest mierzony w liczbie widzów w kinach, nie w liczbie pieniędzy, którą przyniósł, tylko w liczbie widzów. No to jest dla mnie fair, bo w tym momencie no nieważne z jakiego okresu film jest, czy to jest film z lat 60., czy film sprzed 3 lat, każdy ma dokładnie takie same szanse wejść jakby na tą listę.
Więc tak, miażdży rekordy popularności, a najlepsze jest to, że w tym całym szale premiery epizodu 7, ja podejrzewam, że sporo z Was zapomniało, albo może nawet nie wie, że już za miesiąc zaczynają się prace na planie epizodu 8. Dokładnie, za miesiąc reżyser Rian Johnson po prostu stanie na planie epizodu 8 i zaczną go kręcić i ten epizod 8 się pojawi w 2017? Dobrze mówię? Chyba tak. Albo w 18. Mogło mi się pomylić. Ale już w styczniu mają zacząć pracę na planie, więc no super, po prostu super, bardzo fajnie. Ja się cieszę, że ta saga powróciła i mówię, mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu ją zobaczę i dla Was zrecenzuję. Kolejnym newsem, nie wiem, czy kojarzycie, był taki film Strażnicy Galaktyki, bardzo mi się ten film podobał, jest to jeden z moich ulubionych filmów z kinowego uniwersum Marvela. I teraz będą, wiadomo, niedługo też zaczynają kręcić drugą część i nie wiem, czy jeżeli film widzieliście, jeżeli nie widzieliście filmu, to polecam, obejrzyjcie go. Jeżeli film widzieliście natomiast, to pamiętacie, tam pod koniec był poruszony, zaznaczony bardziej wątek ojca Petera Quilla, czyli Star-Lorda. I teraz wiadomo, no, naturalną rzeczą dla wszystkich było to, że no, ten ojciec jakoś się tam w drugiej części pojawi. Owszem, pojawi się i słuchajcie, są prowadzone negocjacje z bardzo fajnym aktorem do zagrania właśnie roli Petera Quilla i tym aktorem jest Kurt Russell. Kurt Russell teraz zdobywa bardzo dużo dobrego, że tak powiem, rozgłosu ze względu na swoją rolę w najnowszym filmie Quentina Tarantino The Hateful Eight, Nienawistna ósemka. Więc moim zdaniem to, że akurat on, ja absolutnie popieram jego kandydaturę na zagranie tej roli. Moim zdaniem byłoby to świetne i już widzę po prostu zestawienia Kurta z Chrisem Prattem. Podejrzewam, to mogą być jedne z lepszych w ogóle scen w całym filmie. Mówię, to jeszcze nie jest oficjalnie potwierdzone, ale już jest na tyle zaawansowane, że dużo zaufanych dla mnie, przeze mnie źródeł już o tym mówi tak wprost. Kolejnym newsem jest to, że wiecie, że będzie nowy film o Batmanie. Wiecie o tym, bo mówiłem wam już o tym po prostu kwintylion razy. Będzie solo film o Batmanie, Ben Affleck oczywiście w roli Batmana, wszystko fajnie, nie wiadomo jeszcze kiedy, ale no wiem, że Warner Brothers jakoś tam bardzo intensywnie nad tym pracuje, żeby jak najszybciej tego Batmana solo w kinach pokazać. I wiesz, tam mówiłem, kto będzie czarnym charakterem, że będzie Joker i tak dalej, ale teraz się pojawia bardzo ciekawa plotka. Mianowicie pojawia się plotka co do jeszcze jednej postaci, która się w tym filmie ma pojawić i tą postacią jest nikt inny jak Deadshot w wykonaniu Willa Smitha. Will Smith zagra Deadshota w nadchodzącym w przyszłym 2016 roku Suicide Squad. I teraz właśnie są, ponieważ Will Smith tam podobno się bardzo mocno chce zaangażować w całą przyszłość Warner Brothers, DC i tak dalej. Co jest trochę dziwne, biorąc pod uwagę, że jego postać nie jest jakaś super znamienna w komiksach, no ale pomijmy to. I bardzo mu zależy, żeby się kilka razy w kilku filmach mniejszych lub większych rolach pojawić.
Okej, czemu nie? No i właśnie podobno w solowym filmie o Batmanie Deadshot ma zagrać taką rolę, coś na zasadzie jak był western Dobry, Zły i Brzydki. Więc jest niewykluczone, że tam Deadshot gdzieś tam zacznie współpracować z Batmanem ku pewnie wielkiemu rozczarowaniu i wielkiej niechęci Batmana, ale jakoś to tam pewnie będzie rozegrane. Tylko to jest na razie w fazie plotki. Jak to potwierdzą, to wam to powiem, ale jest to na tyle fajna plotka i na tyle mi się to spodobało, że jestem bardzo ciekawy, co z tego może wyjść. W ogóle jestem bardzo ciekawy, co tak naprawdę wyjdzie z tego całego uniwersum DC, że stwierdziłem, że wam to powiem. To były newsy kinowe, teraz newsy telewizyjne. Słuchajcie, pierwszym newsem telewizyjnym jest to, że będzie serial Rambo. Przynajmniej chcą pracować nad serialem Rambo. Czy on dostanie oficjalnie zielone światło, no to stwierdzą, jak zobaczą pilota i tak dalej, zobaczą, czy to ma sens dalej z tym iść. Natomiast ten serial będzie i tak naprawdę nie wiem, nie wiadomo jeszcze, kto w nim zagra, nie wiadomo, kto za to będzie odpowiadał. Jak tylko te rzeczy się pojawią, to też wam to przekażę. Natomiast jedną rzeczą, którą już wiemy, która jest to niestety taka średnio fajna, jest to, że Sylvester Stallone podobno nie będzie w żaden sposób w ten serial zaangażowany. Więc będzie Rambo bez Rambo. Kolejny świetny pomysł hollywoodzkiej maszyny, no ale wiele już pomysłów było, o które, że tak powiem, przekreślałem na starcie, a potem się okazywały całkiem fajne. Było wiele pomysłów, które brzmiały rewelacyjnie, rewelacyjnie, nie mogłem się doczekać i okazały się totalną kaszaną, więc jakby jestem otwarty, ale no Rambo bez Rambo, nie? Słuchajcie, jest taki serial teraz na HBO, właśnie się skończył drugi sezon. Nie wiem, czy wy go oglądacie, ale jeżeli go nie oglądacie, to powinniście. The Leftovers. Po polska nazwa to chyba Pozostawieni. Tak mi się wydaje. Albo Porzuceni, nie jestem pewien. I jest to po prostu jeden z lepszych seriali, jakie od dawna widziałem, a drugi sezon uważam za po prostu milion razy lepszy od pierwszego, no może nie milion razy, ale dużo lepszy od pierwszego. Jestem zachwycony muzyką, zdjęciami, dialogami, aktorstwem. Po prostu Justin Theroux i Carrie Coon w głównych rolach Kevina i Nory są po prostu no, rewelacyjni. Fani Doktora Who mogą tam w paru odcinkach zobaczyć Christophera Ecclestona w bardzo też fajnej roli. I naprawdę, naprawdę świetny serial, bardzo wam polecam zwrócić na niego uwagę. A HBO właśnie ogłosiło, że będzie trzeci sezon, będzie to zarazem ostatni sezon, ale będzie, tak, bo tam ludzie mieli obawy, że tam w drugim sezonie z jakiegoś powodu oglądalność im spadła, więc no, może trzeciego sezonu nie będzie, ale będzie, więc będzie i będzie to ostatni sezon, ale no ja osobiście się nie mogę doczekać. I ostatni news telewizyjny jest taki, że będzie serial o tytule Designated Survivor z Kieferem Sutherlandem w roli głównej. Teraz tak, o co w tym serialu będzie chodziło? W Stanach, w rządzie Stanów Zjednoczonych mają coś takiego, że jak na przykład jak jest wygłaszany ta, nie wiem jak to przemówienie prezydenta ma ma swoją nazwę po polsku, to jest State of the Union. On tam się spotyka w kongresie, po prostu im wygłasza takie przemówienie o tym, podsumowuje, co się działo do tej pory, ogłasza jakieś plany, coś tam, różne takie strategie, o strategii rozmawia, takie coś na zasadzie nasz expose, tak, jakby jak nasz rząd robi expose czasami, tak, to jest coś w tym stylu. I chodzi o to, że wówczas na sali jest prezydent, jest wiceprezydent, jest Speaker of the House, jest tam parę innych osób, które są jakby osoby, które mogłyby zastąpić prezydenta w razie tragedii, tak? Tak jak u nas nasza konstytucja przewiduje, że w przypadku nagłej śmierci prezydenta obowiązki prezydenta przejmuje marszałek Sejmu. Coś, co niestety mieliśmy możliwość niestety to przetestować w rzeczywistości, jak to się odbywa w 2010 roku. To w Stanach jest podobnie, tak? Czyli jest tam prezydent, jeżeli prezydent umrze, to go zastępuje wiceprezydent, jeżeli na przykład w danym momencie akurat z jakiegoś powodów nie ma wiceprezydenta, to jest tam właśnie Speaker of the House i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc zawsze jak jest jakiś taki State of the Union albo jakaś inna okazja, gdzie wszyscy ci najważniejsi właśnie z tej listy w tym uczestniczą, to wybierają jakiegoś takiego, nie wiem, jak to nazwać, coś na zasadzie jakiegoś takiego członka gabinetu, takiego, czyli jakiegoś takiego posła, coś takiego, takiego osoby zupełnie z niższego rzędu, który ma zostać, nie iść na to, tylko po to, w razie czego, gdyby tam jakaś, nie wiem, właśnie był jakiś zamach terrorystyczny, jakaś bomba czy coś i by wszyscy zginęli, no to ta osoba będzie prezydentem, wiadomo. No jeszcze nigdy w historii świata się to nie zdarzyło, ale tak robią na wszelki wypadek. No więc ten serial, strasznie długi wstęp, przepraszam, ale chciałem, żebyście mieli jakiś trochę kontekstu. Ten serial właśnie będzie opowiadał o człowieku, który właśnie zostaje wybrany na tego tam pracownika rządu niższego rzędu, który ma się, że tak powiem, wymiksować z tego, zostać u siebie w biurze, w domu, gdziekolwiek. I niestety dochodzi do tragedii i wszyscy praktycznie znaczący politycy w amerykańskim rządzie giną i on zostaje prezydentem. No i oczywiście potem on próbuje dochodzić tego, co się stało i tak dalej. Taki podobno bardzo, ma to być jakiś taki thriller polityczny. No i oczywiście Kiefer Sutherland będzie grał właśnie główną rolę. Słuchajcie, Kiefera Sutherlanda nigdy za mało. Jeżeli to będzie właśnie taka, jeżeli to będzie bardziej w klimacie thrillera politycznego, bo coś tam mówili, coś tam napisali też, że będzie tam jakiś wątek rodzinny. Jeżeli, mam nadzieję, tego wątku rodzinnego będzie jak najmniej, a będzie bardziej właśnie thriller polityczny. Kiefer Sutherland, ja się na to piszę. Zwłaszcza, że scenarzystą ma być Simon Kinberg, osoba, która jest odpowiedzialna za ostatnich kilka filmów z serii X-Men, więc które mi się osobiście bardzo podobały i moim zdaniem były bardzo dobrze napisane. Więc czemu nie? Czekam z niecierpliwością. To by było na tyle, jeśli chodzi o newsy. Przechodzimy do Q&A.
Q&A, czyli nasze miejsce na rozmowy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas, jak ogłaszałem wyniki konkursu w Geek Factor News parę dni przed moim wyjazdem, to mówiłem, że śmiało zadajcie pytania, jeżeli chcecie czekać 3 tygodnie na odpowiedź, ale pojawiło się jedno pytanie. Mój stały po prostu, jeden z moich stałych widzów, Adrian Kramarzyk, nie zawiódł i zadał pytanie. I jakie zadał pytanie Adrian? Ile masz lat? To jest pytanie, które zadał mi Adrian. Ile mam lat? I teraz się zastanawiam, czy się pochwalić, czy nie. No dobra. Urodziłem się w cudownym roku 1984 w październiku, co oznacza, że mam 31 lat. To tyle. Ja domyślam się, że po to się tak spytałeś, żeby właśnie tam, nie żebyś jakoś specjalnie rozwodził nad tym i tak dalej, ale tak, mam 31 lat, nazywam się Paweł, planszoholikiem jestem od 2 lat i tak dalej. Słuchajcie, Q&A, czyli zadajecie pytania w komentarzach pod spodem, ja na nie odpowiadam za tydzień w kolejnym odcinku. Więc tak, nic więcej nie ma, żadnych więcej pytań nie ma. Wiecie, ja przepraszam, jestem może jeszcze trochę zakręcony, bo jeszcze do siebie nie doszedłem po powrocie. Jak widzicie, w ogóle się sceneria trochę zmieniła. Przeważnie mówię tam, siedzę przy stole, ale po prostu jesteśmy w totalnej przedświątecznej gorączce i organizacyjnie nie mamy czasu praktycznie na nic, więc po prostu tak przekładanie tego stołu i ustawianie tego wszystkiego jest dla mnie za bardzo czasochłonne, dlatego parę odcinków, 2-3 odcinki Geek Factor News będą właśnie, że tak powiem, w tej scenerii tutaj robione. Mam nadzieję, że Wam to jakoś bardzo nie przeszkadza. Mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia, czyli do kolejnego odcinka Geek Factor News będzie recenzja Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że na pewno będzie jakiś taki przedświąteczny filmik, gdzie będę chciał Wam złożyć życzenia, jeszcze teraz tego nie będę robił. I mam nadzieję, że jakąś recenzję wrzucić, słuchajcie, no mam tam już przygotowany praktycznie materiał do zrobienia dla Was recenzji Splendoru. Może ten XCOM mi się uda. Nie, wątpię, bo XCOM to zasady gry strasznie długo będę kręcił. Może coś z tego mi się uda zobaczyć. Nie, przed Wigilią nie. <laughs> Sorry. Ale mam nadzieję, że jeszcze coś się pojawi przed kolejnym Geek Factor News. A tak to pamiętajcie o Q&A, w komentarzach zadawajcie pytania. A tak poza tym to bardzo się cieszę, że do Was wróciłem, bardzo się cieszę, że znowu mogę do Was nawijać. Słuchajcie, w ogóle bardzo fajnie wzrosła liczba subskrybentów od mojego wyjazdu do mojego powrotu. Bardzo mi się to podoba. Zachowajmy to tempo wzrostu. Jest Was coraz więcej. Wszystkich nowych bardzo serdecznie witam. Jeżeli już macie jakieś wątpliwości, już Wam się coś nie podoba, to piszcie. Polecajcie znajomym, słuchajcie, komentujcie, nie musicie zadawać pytań, możecie komentować dowolny z tych newsów i tak dalej oczywiście. No i co? I to chyba tyle, nie? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a przede wszystkim oglądajcie. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Cześć!